Cześć, dzisiaj opowiem Ci nieco o komendzie Flutter Doctor. Komenda Flutter Doctor to narzędzie wiersza poleceń, które jest częścią środowiska Flutter. Służy do sprawdzania konfiguracji środowiska deweloperskiego na komputerze użytkownika, czyli Twoim. Wykonuje ono szereg testów diagnostycznych, aby upewnić się, że wszystkie wymagane narzędzia i zależności są poprawnie zainstalowane i skonfigurowane do pracy z Flutterem, czyli nic innego jak to jest narzędzie, komenda, która jest niczym lekarz, który sprawdza, czy Flutter jest dobrze skonfigurowany. Więc przejdźmy teraz do wiersza poleceń i wywołajmy tą komendę. Aktualnie mam uruchomionego PowerShella, jednak możecie również uruchomić tą komendę C M D, czyli Command Line Prompt. Natomiast, żeby teraz wywołać tą komendę, musimy wpisać nic innego jak flutter doctor. Teraz po chwili dostaniemy wynik i omówimy go sobie. Przejdę od razu do samej góry. Jak widzicie, od razu też mam informację, że na dzień dzisiejszy, czyli siódmego czerwca, jest nowa wersja Fluttera i Flutter Doctor mnie o tym informuje, że mogę zrobić upgrade do najnowszej wersji, wykonując właśnie tą komendę. Natomiast to, co mówi nam w najprostszej wersji Flutter Doctor, jest to, że nic innego jak mamy wersję aktualnie zainstalowaną jako trzy dziewiętnaście i sześć. Mamy, jesteśmy na platformie Windows, czyli mamy wersję Windowsową i oczywiście mamy problemy z Android Toolchain, czyli będziemy potrzebowali Android Studio, które później będzie instalowane i będziemy musieli skonfigurować niestety licencję, jak i mieć dostęp do emulatorów Androida. Jeżeli chodzi o uruchamianie Fluttera wersji webowej, no to mamy też na przykład informację, że Chrome jest zainstalowany i też mamy informację o Visual Studio, ponieważ żeby to uru-, Visual Studio i aby dobrze wszystko współgrało z Andro-, ze środowiskiem Android, między Flutter, żeby to wszystko było poprawnie skonfigurowane, potrzebujemy Visual Studio również dociągnąć i odpowiednie zależności z niego zainstalować na naszym komputerze, a zwłaszcza Desktop Development with C plus plus. Oczywiście też mamy informację, że Android Studio nie jest zainstalowane, ale to już informuje nas, że mamy takie rzeczy jak IntelliJ IDEA Community Edition oraz Vir-, Visual Studio Code. Są to edytory kodu, bądź po prostu narzędzia jak notatnik, które wspomaga pisanie kodu. Oczywiście wy możecie ich aktualnie nie mieć, bądź mieć coś innego, jednak najbardziej popularnym rozwiązaniem jest po prostu albo korzystanie z Android Studio, które już ma wszystko zintegrowane pod względem pracy w Androidzie, ewentualnie wykorzystać Visual Studio Code. IntelliJ IDEA Community jest to mój bardziej edytor, do, który wykorzystuję do innych projektów, natomiast w przypadku Androida korzystałbym z Android Studio, przynajmniej na Windowsie. Chociaż Android Studio również można wykorzystywać programując na Macu bądź Linuxie. Jednak pokazuję Wam, jak to działa na Windowsie.
Oczywiście mamy też skonfigurowane wszystkie niezbędne rzeczy związane z siecią oraz że mam Connected Devices, czyli pewnie są jakieś pozostałości, które mam z jakichś, kiedy kiedyś się bawiłem Android Studio. I teraz, żeby Android Flutter poprawnie działał, no niestety trzeba wszystkie te czerwone X-y naprawić, ale tym zajmiemy się wkrótce.